Witam Was w ten piękny, ciepły, jeszcze wiosenny wieczór. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami tekstem, który odkryłam ostatnio, <laughs> czytając Pismo Święte. Taki niesamowity, dość długi fragment z Dziejów Apostolskich. Nie będę go przytaczać w całości, bo by to nam zajęło zbyt dużo czasu, ale bardzo Was zachęcam do tego, żebyście może po tym, po tej konferencji, może kiedy indziej przeczytali sobie cały dwudziesty siódmy rozdział Dziejów Apostolskich, żebyście go rozważyli, medytowali, może właśnie w takim kluczu, w jakim ja chciałabym się dzisiaj nim z Wami podzielić. Zacznę od tego, że bardzo nie lubię burz, nie lubię burzy. Kiedyś miałam psa, który jak słyszał grzmoty, to chował się do szafy i ja go bardzo dobrze rozumiałam. I kiedy czytam też fragmenty Ewangelii o tym, jak apostołowie płynęli i, i spotkała ich burza na jeziorze, to zawsze rozumiem ten ich lęk i to, tą ich panikę. Ja nigdy nie musiałam i nie przeżywałam burzy ani na morzu, ani na jeziorze i oby tak pozostało. I dzisiaj też chcę coś powiedzieć o burzy i to będzie może w takim znaczeniu o burzy w naszym życiu duchowym, w naszym życiu codziennym, które przeżywamy. A opierać się będę właśnie na tym dwudziestym siódmym rozdziale Dziejów Apostolskich. Przy niektórych fragmentach będę się zatrzymywać, niektóre będę opuszczać, ale tak jak powiedziałam, zachęcam Was, żebyście sobie ten cały dwudziesty siódmy rozdział Dziejów Apostolskich przeczytali i przemedytowali. Taka jeszcze mała dygresja też, właśnie jak to czytałam i rozważałam ten, ten dwudziesty siódmy rozdział Dziejów Apostolskich, to zrodziła się też w moim sercu taka niesamowita wdzięczność wobec świętego Łukasza, który napisał nam Dzieje Apostolskie, który towarzyszył świętemu Pawłowi w jego podróżach, właśnie też w tej podróży tutaj opisanej. Dla niego na pewno też to nie było łatwe, przeżywał wiele trudów, a jednak chciał tam być po to, żeby być naocznym świadkiem i żeby potem nam pewne fakty właśnie z życia Pawła przekazać. Od początku tego rozdziału czytamy tak. Kiedy nasz odjazd do Italii został postanowiony, oddano Pawła razem z innymi więźniami setnikowi cesarskiej kohorty imieniem Juliusz. Wsiedliśmy na okręt płynący do portów Azji i odpłynęliśmy.
Był też z nami Arystrach, Macedończyk z Tesaloniki. Następnego dnia przypłynęliśmy do Sydonu, a Juliusz, który odnosił się życzliwie do Pawła, pozwolił mu, pozwolił mu pójść do przyjaciół i zaopatrzyć się na drogę. I tutaj taka y, moja pierwsza myśl się pojawiła, jak niesamowitym darem są przyjaciele. Jak ważne jest to, żeby mieć przyjaciół. Paweł miał w wielu miejscach tych przyjaciół i kiedy przypłynęli y, właśnie do tego portu, Paweł mógł iść do swoich przyjaciół, on ich tam odnalazł i oni go zaopatrzyli na drogę. Przyjaciele właśnie są między innymi po to, żeby cię zaopatrzyć na drogę. Niekoniecznie musi to być jakieś zaopatrzenie materialne, finansowe, ale moi przyjaciele bardzo często dają mi na drogę to, co jest najcenniejsze, swoją modlitwę, swoją miłość, swoje dobre słowo. I nie wyobrażam sobie życia bez przyjaciół, tych przyjaciół, których mam we wspólnocie. Na nich wiem, że zawsze mogę liczyć, oni zawsze obdarzają mnie na drogę, na tą drogę mojego życia, tym, co jest mi potrzebne. Także też bardzo Ci życzę tego, żebyś, jeżeli nie masz jeszcze przyjaciół, żebyś, żebyś ich szukał, żebyś modlił się o dobrego przyjaciela, bo naprawdę dobry przyjaciel jest wielkim skarbem. Stamtąd popłynęliśmy wzdłuż Cypru, dlatego że wiatry były przeciwne. I tutaj właśnie zaczyna się historia chyba każdego z nas. Czy doświadczyłeś już w swoim życiu, a może doświadczasz aktualnie czegoś takiego, że wiatry są ci przeciwne? Że masz wrażenie, że chcesz płynąć, że chcesz iść do przodu, że chcesz coś robić, a wiatry są ciągle przeciwne. Ja takich momentów w moim życiu doświadczałam i aktualnie chyba też doświadczam, że stoję, działam, a mam wrażenie właśnie, że wiatry są mi przeciwne. Jeżeli ty też masz taką sytuację, miałeś takie doświadczenie albo masz takie, to być może to słowo jest dla ciebie. Zachęcam cię do posłuchania do końca. Dość długo płynęliśmy wolno i znaleźliśmy się zaledwie na wysokości Knidos. Ponieważ wiatr nie pozwalał nam przybić do brzegu, popłynęliśmy wzdłuż Krety w kierunku Salmone i płynąc z trudem wzdłuż jej brzegów, przybyliśmy do pewnego miejsca zwanego Dobre Porty. Dość długo płynęliśmy wolno. Właśnie tak to jest chyba w naszym życiu duchowym, że kiedy są te przeciwne wiatry, kiedy są jakieś trudności, to jakby wszystko zamiera i wszystko idzie z takim oporem. Próbujemy coś zrobić i się nie da i to wszystko się tak wydłuża, przeciąga. I ważne jest tutaj, żebyśmy nie stanęli w miejscu, ale dalej płynęli.
Inna myśl, która y, przyszła mi do głowy, y, i płynąc z trudem wzdłuż brzegów Krety przybyliśmy do pewnego miejsca. Y, Z Jerozolimy y, do Krety można było naprawdę przepłynąć o wiele prędzej, o wiele szybciej niż płynął ten okręt, na którym był Paweł. Oni płynęli wzdłuż brzegów, ponieważ wiatry były im przeciwne. I mnie się to skojarzyło z czymś takim, że bardzo często my chcemy wypłynąć na głębie, chcemy wypłynąć gdzieś tam, tak? Mówimy, że chcę w życiu naprawdę coś robić, coś więcej, ale z jakimś takim uporem maniaka trzymamy się tych brzegów. Dlaczego? Bo tam jest bezpiecznie. Bo mamy takie złudne poczucie bezpieczeństwa. Nie chcemy się oddalać od tego, co, co widzimy, co gdzieś tam widzą jeszcze oczy, tak? Co, co wiem, czym jest. Boję się bardzo często oddalić od tego brzegu i wypłynąć tam, gdzie już jest nieznane, gdzie czegoś nie znam. Żegluga stała się niebezpieczna. Paweł przestrzegał, że żegluga zagraża niebezpieczeństwem i wielką szkodę nie tylko ładunkowi i okrętowi, ale i naszemu życiu. Ale setnik ufał bardziej sternikowi i właścicielowi okrętu, aniżeli słowom Pawła. Myślę, że bardzo ważne jest, że kiedy yy, znowu te wiatry jakoś napierają, kiedy w tym naszym życiu pojawiają się jakieś burze, pojawiają się jakieś niepewności, to ważną rzeczą jest wiedzieć, kogo się słucha. Kogo mam słuchać wtedy, kiedy w moim życiu pojawia się jakiś zamęt, kiedy w moim życiu dzieją się jakieś sytuacje trudne. Bardzo często jest tak, że wtedy wpadając w jakąś panikę, to może być taka panika w cudzysłowie, a może niekoniecznie, kiedy wpadamy właśnie w jakąś panikę, bo coś w, w życiu nie układa mi się tak, jak zaplanowałem, tak jak chcę, to wtedy szukamy ratunku w różnych miejscach. Jeżeli będzie to jakieś właśnie takie zawirowanie w moim życiu duchowym, to sięgam po różnych, po różne konferencje, słucham różnych mówców, szukam w różnych miejscach, chodzę do różnych wspólnot i próbuję gdzieś z tego wszystkiego, co słyszę, wyciągnąć coś, co wydaje mi się będzie właściwe.
Tak było właśnie tutaj w przypadku, w przypadku setnika, który bardziej ufał sternikowi, bardziej ufał właścicielowi statku niż Pawłowi. A jak zauważymy za chwilę, to Paweł był bardziej kompetentną osobą, ponieważ Paweł ufał Bogu. I dlatego musimy znaleźć takie osoby w swoim życiu, taką osobę w swoim życiu, która opiera się, opiera swoje decyzje na Słowie Bożym, na nauce Kościoła, na relacji z Bogiem. Jeżeli wiesz, że osoba, którą, której słuchasz, jest taką osobą, której życie jest oddane Jezusowi i poddane Jemu, to myślę, że możesz zaczerpnąć od niej jakiejś wiedzy czy informacji. Ale jeżeli szukasz trochę tu, trochę tam, nie znasz tych osób do końca, to może się to wcale niedobrze skończyć. Dlatego szukaj takich osób, które, o których wiesz, że są w zażyłości z Bogiem. Kiedy powiał wiatr z południa, podnieśli kotwicę, przekonani, że zdołają wykonać zamiar, i popłynęli wzdłuż brzegów Krety. Popatrzcie, znowu płyną wzdłuż brzegów, znowu nie do końca jeszcze są pewni tego, że mogą wypłynąć na głębie. Ale równocześnie wydawało im się, że kiedy już jakieś lekkie przejaśnienie się yy, pojawiło, że to już jest ten moment, że można zacząć działać. Nie zawsze tak jest. Trzeba być też bardzo czujnym. Oni stracili czujność. My nie możemy stracić czujności, jeżeli w naszym życiu są jakieś zawirowania, jeżeli w naszym życiu jest jakiś, jakiś mętlik się dzieje, coś jest nie tak, to nie możemy stracić czujności i nie możemy sobie powiedzieć, a jest jakiś, widzę, że coś już się przejaśnia, więc działam. Nie zawsze będzie to dobre. Musimy naprawdę być czujni i musimy też pytać Boga o to, czy to rzeczywiście jest ten moment, że możemy w swoim życiu coś zmienić, że już możemy zrobić ten krok dalej, że możemy się na coś innego zdecydować. Czy nie jest to jeszcze moment, że trzeba by było poczekać? Bo wtedy i tak, kiedy, kiedy zmieniamy coś, kiedy chcemy coś zmienić, a nie jesteśmy pewni tego tak do końca, to znowu będziemy się trzymać tego, co bezpieczne. I znowu to będzie kręcić się wokół tego, co już znam. I nie będę mógł zrobić tego, tego kroku do przodu.
Gdy zaś okręt został porwany i nie mógł stawić czoła wiatrowi, zdaliśmy się na jego łaskę i poniosły nas fale. I tu sobie tak pomyślałam, że y, czasem jest tak w życiu, że kiedy już naprawdę cię coś aż porwie w takim znaczeniu negatywnym, że już naprawdę y, widzisz, że się miotasz w tym, że absolutnie nie widzisz jakoś wyjścia z sytuacji, to czasami najlepszym wyjściem jest przeczekać. Czasami trzeba przeczekać, nie podejmować żadnych decyzji, broń Boże wtedy. Chyba że musisz podjąć jakąś decyzję, nie wiem, idę do lekarza, tak? To wtedy tak. Ale nie podejmujesz żadnych takich decyzji, które dotyczą jakoś też twoje, twojej przyszłości, twojego życia, twoich relacji. Najlepiej wtedy jest przeczekać tą burzę. Najlepiej wtedy się jest jakby tak nawet trochę poddać i popłynąć z tym, przypatrzeć się temu, bo w tym też Pan Bóg jest obecny. On cię nie zostawia wtedy samego czy samej. On jest wtedy też obecny. Ponieważ miotała nami gwałtowna burza, zaczęli marynarze wyrzucać własnoręcznie sprzęt okrętowy. A kiedy przez wiele dni ani słońce się nie pokazało, ani gwiazdy, a niesłabnąca nawałnica szalała, znikła już wszelka nadzieja naszego ocalenia. To jest chyba najgorsza rzecz, jaka się może człowiekowi zdarzyć, kiedy znika wszelka nadzieja ocalenia. To jest chyba najgorszy moment, kiedy do człowieka przychodzi taka myśl, że już nic nie jest w stanie, nikt nie jest w stanie mnie uratować. I wiecie, i to może być na takich różnych poziomach. To może być na takim poziomie fizycznym, kiedy dostaję, nie wiem, jakąś diagnozę, słyszę diagnozę od lekarza i wydaje mi się, że, że jest to wyrok dla mnie, że już straciłem wszelką nadzieję, że odeszła, że już naprawdę nie ma, nie ma dla mnie ocalenia. Może to być w takiej sferze emocjonalnej, że zostałem, czy zostałam tak zraniona, że zamykam się w sobie, że ten ból jest tak silny, tak mocny, ten ból emocjonalny, że on jest czasem gorszy niż ból fizyczny. I wydaje mi się, że nikt nie jest w stanie mnie od tego uwolnić, że nikt nie jest w stanie mnie uratować. Może się też tak zdarzyć w tej sferze duchowej, kiedy nie umiem sobie poradzić z jakimś grzechem, z jakimś złem, które mnie dotyka, z jakąś bezsilnością.
To może się zdarzyć na różnych etapach naszego życia i w różnych sferach. Kiedy przychodzi taka myśl, że znikła wszelka nadzieja mojego ocalenia. Ale kochany, kochana, ten sam Paweł w liście do Rzymian w piątym rozdziale, w piątym wersecie powiedział, że nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża jest rozlana w sercach naszych przez Ducha, który został nam dany. Nadzieja zawieść nie może. Dlaczego nadzieja zawieść nie może? Dlatego, że Duch Święty rozlewa się w nas Bożą miłością. Dlatego, że Bóg posłał do naszego serca Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha, który woła we mnie i w Tobie, Abba, Ojcze, Ducha, który mnie przekonuje, że nie jestem sam. Ducha, który mnie przekonuje, że mam Ojca w niebie, który się o mnie troszczy. Dlatego nadzieja zawieść nie może. Dlatego, kiedy ci się wydaje, że wszelka nadzieja już umarła, że nie ma żadnego ocalenia, to pomyśl sobie, że nadzieja to nie jest tylko jakaś złudna, coś złudnego, czego się trzymałeś i teraz to odeszło i już nie ma dla ciebie ratunku. Nadzieją jest Boża miłość, która jest rozlana w twoim sercu. I ona nigdy się nie skończy. I to jest niesamowite, że cokolwiek by się w twoim życiu nie działo, to Bóg cię przez to przeprowadzi. To On jest z tobą od początku do końca. Dlatego nie musisz się bać, dlatego nie musisz się lękać. Yy, nie mówię, że nie będzie w twoim życiu chorób, że nie będzie w twoim życiu żadnego zła, że nie będzie w twoim życiu takich sytuacji, w których będziesz czuł się zraniony. Pewnie będą, ale Pan Bóg wysłał do twojego serca Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha, który woła Abba Ojcze, Ducha, który cię przekonuje w tym momencie, że jesteś dzieckiem Bożym i że Bóg cię nie zostawi, że cię nigdy nie opuści. I tu trzeba się tego uchwycić. To jest ta nadzieja, której się muszę uchwycić. Tej nadziei, że mam kogoś większego od mojej choroby, że mam kogoś większego od mojej paniki, że jest ktoś większy od mojego lęku, że jest ktoś większy od mojego bólu, że jest ktoś większy od mojego cierpienia, że w Chrystusie już to wszystko zostało zwyciężone i pokonane. I tej nadziei się muszę trzymać. Tej nadziei się muszę trzymać.
I zdanie, które bardzo mi się podoba, które powiedział tutaj święty Paweł, właśnie po tym, kiedy znikła już dla tych wszystkich na okręcie nadzieja ocalenia, to wtedy oni nawet jeść nie chcieli, oni byli już tak, już tak w, w takiej rozpaczy, w takim, w takim bólu, w takiej trosce, w takiej beznadziei, że nawet jeść nie chcieli, bo już im było wszystko jedno, czy będą, czy umrą z głodu, czy umrą od fal. Naprawdę byli pogrążeni w wielkiej depresji. I wtedy Paweł do nich przychodzi i mówi im tak: trzeba było posłuchać mnie i nie odpływać z Krety i oszczędzić sobie tej niedoli i szkody. I można by powiedzieć, że tutaj Paweł jakoś tak z taką arogancją się do nich odnosi, że e, tak staje przed nimi i, i, i tak by to zabrzmiało właściwie, a nie mówiłem? A nie mówiłem, że tak będzie? Natomiast myślę sobie, że Paweł chciał im zwrócić uwagę na coś innego. Chciał im zwrócić uwagę na to, że on to przewidział tą sytuację, przewidział, że tak będzie, ale mądrość, którą on miał, jest mądrością, którą dał mu Bóg. Bo zaraz potem mówi następne zdanie: a teraz radzę wam być dobrej myśli, bo nikt z was nie zginie, tylko okręt. Teraz radzę wam być dobrej myśli. Tej nocy bowiem ukazał mi się anioł Boga, do którego należę i któremu służę, i powiedział: nie bój się, Pawle. Patrzcie, Paweł im pokazuje, że jego mądrość jest Bożą mądrością, że jest Bóg, który go prowadzi, jest Bóg, który, który chce go ocalić. A ponieważ jego chce ocalić, to razem z jego ocaleniem daje mu taki prezent, że daje mu tych wszystkich towarzyszy, który, którzy byli z nim tam na okręcie. I dlatego Paweł przypomina im tamtą sytuację, tak, kiedy im mówił: nie wypływajmy, nie wypływajmy, bo to się źle skończy. Pokazuje im, że wtedy miał rację, jak gdyby zachęcając ich równocześnie do tego, żeby teraz też go posłuchali, ponieważ naprawdę Bóg do niego przemówił. I słowa, które powiedział do niego Bóg, to są słowa, które Bóg mówi do każdego z nas zawsze wtedy, kiedy dzieją się trudne życie, rzeczy w naszym życiu. Nie bój się, Pawle, nie bój się, Aniu, nie bój się, Kasiu, nie bój się, Piotrze, nie bój się, Tomku, nie bój się, nie bój się. Ja jestem z Tobą, cokolwiek by się działo, ja jestem z Tobą.
I Paweł mówi, że on ufa Bogu, że tak będzie, że tak się stanie. I rzeczywiście za chwilę zobaczymy, że tak się stało. Wiecie, to nam się to teraz tak fajnie mówi i dobrze opowiada i fajnie czyta, ale jak sobie pomyślimy, że oni właściwie dwa tygodnie byli w takiej absolutnej nawałnicy, kiedy nie widzieli, nie wiedzieli, czy jest dzień, czy jest noc, bo nie było ani słońca widać, ani księżyca, ani gwiazd. Po prostu ogarnęły ich ciemności i fale przelewały się i była ogromna burza. Znasz to ze swojego życia, bo ja znam. Że czasami jest tak, że cię naprawdę ogarną ciemności, że ci się wydaje, że Boga nie ma, że ci się wydaje, że już ratunek znikąd nie przyjdzie. Że nie wiesz, co się dzieje, nie wiesz, w jakim momencie swojego życia nawet jesteś, nie wiesz, gdzie się obrócić, nie wiesz, gdzie spojrzeć. Może się tak zdarzyć w twoim życiu, może się zdarzyło, w moim się już tak zdarzyło. Ale wtedy mamy się trzymać mocno nadziei, mocno tego, tej prawdy, że jesteśmy dziećmi Boga, który się o nas troszczy. Że jesteśmy dziećmi tego, który chce nas wyratować. Chce nas wyratować. Bo On jest naszą mocą, On jest naszą twierdzą. On jest naszym ocaleniem. I po tych czternastu dniach takiej nawałnicy yy, stało się też coś bardzo ciekawego, yy, a mianowicie już okazało się, że gdzieś tam yy, widzą ląd, spuścili sondę yy, i okazało się, że faktycznie jest dno. Yy, I wtedy yy, żeglarze, którzy prowadzili ten statek, chcieli uciec. I Paweł to zauważył i powiedział dowódcy, że jeżeli ci uciekną, to wy się nie ocalicie. Myślę, że to też jest niesamowite, wiecie, że też tak jest czasami w naszym życiu, że ludzie, którzy mieli nas prowadzić, ludzie, którym powierzyliśmy własne życie, chcą uciec od nas albo uciekają, zdradzają nas. Nie życzę ci nigdy takiej sytuacji, ale jeżeli doświadczysz kiedyś czegoś takiego, to pamiętaj, że chociaż oni cię opuszczą, to Bóg cię nie opuści. Bóg cię nie zostawi. On jest zawsze przy tobie i On znajdzie sposób, znajdzie sposób, żeby cię uratować.
I co potem się dzieje, kiedy zaczynało świtać? Paweł zachęca wszystkich do posiłku. Już im pokazuje, że ocalenie jest blisko. Bierze chleb, łamie, odmawia dziękczynienie, sam je i podaje innym, żeby jedli. Nie wiemy, czy to była Eucharystia, ale mnie się to bardzo mocno z Eucharystią kojarzy. Że właśnie wtedy, kiedy jest ci bardzo trudno, to Eucharystia jest też twoją mocą, jest twoją siłą, bo tam jest żywy Jezus, który przychodzi do ciebie. Żywy Jezus, który ci daje siłę do przezwyciężenia tych trudności. I oni rzeczywiście wszystkich stu siedemdziesięciu sześciu, sto siedemdziesiąt sześć osób, które było na tym okręcie, zostało ocalone. Tylko okręt się rozbił, natomiast wszyscy dopłynęli do brzegu. Tak jak Bóg obiecał. I ty też jesteś ocalony. Ty już jesteś ocalony przez krew Jezusa. Ty już jesteś ocalony. I jeżeli zdarzą się w twoim życiu jakieś trudności, jakieś burze, to pamiętaj, żeby walczyć, pamiętaj, żeby się nie poddawać, bo dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Dopóki walczysz, idziesz do przodu. I czasami przyjdzie taki moment w końcu, że będziesz się musiał puścić tego twojego zabezpieczenia, bo wtedy, kiedy już naprawdę ty tracisz nadzieję, kiedy widzisz, że już nic ci się w życiu, yy, że już ci się wszystko wali, to wtedy Bóg przychodzi z pomocą. To wtedy Bóg mówi: nie bój się, ja jestem z tobą. I życzę ci tego doświadczenia, życzę ci tego, żebyś nigdy nie uciekał od problemów, od trudności. Życzę ci, żebyś walczył do samego końca, bo jesteś dzieckiem Boga, bo jesteś powołany do tego, żeby zwyciężać, bo ty jesteś zwycięzcą, bo jesteś zwycięzcą. I na pewno o wiele łatwiej walczy się razem, walczy się we wspólnocie. Dlatego też cię zachęcam do tego, żebyś w tej wspólnocie wytrwał, żebyś nie uciekał wtedy, kiedy jest trudno, żebyś nie uciekał wtedy, kiedy widzisz jakieś niebezpieczeństwa, kiedy widzisz, że coś jest nie tak, żebyś wytrwał. Bo Pan Bóg chce ocalić ciebie, a razem z tobą chce ocalić tych, których ci podarował. Może jesteś odpowiedzialną osobą we wspólnocie, może jesteś animatorem. Pamiętaj, że Pan Bóg ci podarował ludzi i nie chce, żebyś uciekał. Chce, żebyś z nimi był do samego końca.
Jeżeli nie jesteś we wspólnocie, to serdecznie Cię zapraszam. Może do wspólnoty naszej, chorzowskiej, Klucz Dawida. Jeżeli mieszkasz daleko od Chorzowa, to zachęcam Cię, żebyś znalazł sobie inną wspólnotę. A obojętnie gdzie mieszkasz, czy w Chorzowie, czy poza Chorzowem, to serdecznie Cię zapraszam na naszą stronę internetową. Tam też jest informacja o rekolekcjach, które już odbędą się niedługo, bo od pierwszego do ósmego lipca. Mamy jeszcze parę wolnych pokoi. Niektóre osoby zrezygnowały, więc trochę nam się tam prze, zrobiło tak luźniej. Więc zobacz, jest tam piękny filmik, który też mówi o naszej wspólnocie, o tym, jak my przeżywamy rekolekcje. Może się zachęcisz. Jeżeli nie ty, to może zaproponuj, może powiedz komuś innemu. Może ty nie masz urlopu w tym czasie, ale może ktoś inny z twoich znajomych skorzysta z tego. Naprawdę to jest dobry czas, to jest czas, kiedy Pan Bóg walczy o nas, kiedy pokazuje nam też, jak puszczać się tych zabezpieczeń, jak wchodzić w głąb relacji z Nim, jak pogłębiać tą więź z Bogiem, z Twoim Ojcem, z Jezusem i z Duchem Świętym. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. A dzisiaj Ci dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego słowa. To takie moje myśli, które mi się nasunęły, kiedy właśnie czytałam dwudziesty siódmy rozdział Dziejów Apostolskich i Ciebie też zapraszam do tego, żebyś ten, ten rozdział sobie przestudiował, przemedytował i przemyślał, co Bóg ma Ci do powiedzenia. Wszystkiego dobrego Ci życzę.